To jest przedstawienie o fantazji. O fantazji pięćdziesięcioletniego mężczyzny, o fantazji trzynastoletniej dziewczyny, o fantazji dwudziestoparoletniej dziewczyny, o fantazji czterdziestolatka jak ja i o fantazji trzydziestoparoletniej Lucyny, która gra trzy role kobiece. To być może jest dobry moment, żeby to przedstawienie odpalić. Może właśnie w Łodzi. Kiedy zaczynaliśmy ponad dwa lata temu pracę, bo propozycja Andrzeja Barta przyszła we wrześniu dwa tysiące szesnastego roku i chwilę to trwało. Po drodze jeszcze pojawiły się problemy z prawami, więc musieliśmy się zatrzymać. Zaczynaliśmy w zupełnie innym świecie, bo byliśmy przed hollywoodzką aferą MeToo, która odpalona jesienią czy zimą dwa tysiące szesnastego roku próbowała zmienić trochę obyczajowość świata i wskazać na pewne punkty zapalne, które być może nie powinny być możliwe i nie powinny mieć miejsca. Dzisiaj w Polsce w ogóle jesteśmy w innej sytuacji, bo dwa tygodnie temu po premierze filmu Braci Sekielskich rozmowa o pedofilii, rozmowa o wykorzystywaniu seksualnym dzieci jest jeszcze w innym punkcie i nie przewidzieliśmy tego, że trafiamy w świetny, promocyjny, zapalny moment, a chcemy powiedzieć coś istotnego i ważnego. Chcemy z jednej strony opowiedzieć o stracie, której doznaje Humbert. Chcemy z drugiej strony opowiedzieć o krzywdzie, którą doznaje Lolita. Chcemy z trzeciej strony opowiedzieć o miłości. Bo nie zapominajmy, że powieść Nabokowa nie jest o czym innym, tylko o totalnym zauroczeniu, które wrzuca do dołu i które być może zatrzymuje akcję serca.
Muszę zapytać Lolitę o niego.
Po co?
Z czystej ciekawości.
Planujesz ją porwać?
Kiedy przyszła propozycja do Andrzeja Barta, dwa tygodnie później umarł Edward Albee i wszystko się dzieje wtedy zupełnie inaczej, bo otwierane testamenty, decyzje i tak dalej, i tak dalej. No więc ja mogę powiedzieć, że to tylko dobrze zrobiło, bo jak człowiek zacznie i ma czterdzieści minut przedstawienia i musi się zatrzymać na dwa lata, to oznacza, że ma dwa lata spokojnej pracy w głowie, żeby się pewne rzeczy ułożyły, albo odbiły, albo przyspieszyły, więc ja nie mogę narzekać. Cieszę się, że jesteśmy w tym punkcie, w którym jesteśmy. Cieszę się, że jesteśmy z tymi ludźmi, z którymi jesteśmy. Dziękuję tym, z którymi zaczynaliśmy dwa lata temu, bo byliśmy troszeczkę w innym składzie i o tym nie chcę zapomnieć i chcę bardzo podziękować szczególnie trzem dziewczynom, które wtedy wygrały casting, czyli Sylwii Boroń, Mai Pankiewicz i Marcie Wiśniewskiej, które wówczas wprowadziły totalną energię i pozwoliły mi uwierzyć, że budowanie tego przedstawienia z trzema Lolitami na scenie jest nie tylko możliwe, ale jest najlepszym wyjściem, jakie tylko mogę mieć.
Hmm, Nie myślałam o tym, wydaje mi się, dosyć poważnie w tym czasie. I też później, później wróciłam do, do lektury pod koniec liceum albo jakoś na początku studiów. I też jak mieliśmy takie zajęcia w szkole, pytali się nas, jakie postacie chcielibyśmy zagrać, no to, to zawsze ta Lolita mi tak chodziła po głowie, szczerze mówiąc, więc bardzo się cieszę, że, że mogłam, że mogłam w takim projekcie wziąć udział.
Szczęśliwe zakończenie.
Do zobaczenia w piekle, Humbercie, Humbercie. Zdrajco kobiety pełnej ufności, gwałcicielu dzieci. Będę krzyczeć na cały głos! Przeklij mnie diabeł, a i tak będę krzyczeć!
Charlotte, uspokój się! Charlotte!
Gwałcicielu dzieci!
Charlotte, prze... Charlotte! Charlotte, przestań! Charlotte! Charlotte!
Po pierwsze chciałbym, żeby widz się nie bał swoich fantazji, bo to na szczęście są tylko fantazje. Po drugie, yy, mam nadzieję, że jedni przeżyją tę historię od strony Humberta i jeżeli kiedykolwiek, z jakiegokolwiek powodu, czy zawinionego, czy niezawinionego, utracili miłość, to to przejdzie do nich mocno. Z drugiej, nie boimy się tego, że rozmawiamy w tym przedstawieniu o krzywdzie, której doznaje mała dziewczynka i jak bardzo to boli, jak bardzo jest degradujące dla psychiki, ale jak ta dziewczyna próbuje się z tego podnieść. A z trzeciej strony uruchamiamy całą maszynerię. Tańczymy, śpiewamy, bawimy się, śmiejemy się, uśmiechamy po to, żeby w pewnym momencie dać łupnia i powiedzieć: przepraszam, ale naprawdę ci się to podoba? Staramy się robić teatr. Nie staram się go przyklejać do danego momentu, ponieważ teatr publicystyczny ma to do siebie, że za tydzień sytuacja się zmieni i będziemy grubo za daleko tego, co się wydarzyło, więc próbując zebrać pewne energie, które wirują w świecie, próbujemy opowiedzieć swoją historię, nie klejąc jej bezpośrednio do tego, z czym dziś mamy do czynienia w Polsce. Dokładnie sprawdziłem jeszcze raz w oryginalnym tekście, czy pada tam tekst i jest, o który napisał Edward Albee. W jednej scenie Quilty w rozmowie z Humbertem mówi do niego: musisz jej pozwalać, musisz jej pozwalać na rozmowy z dorosłymi mężczyznami, na rozmowy z dorosłymi księżmi. Sprawdzałem, jest. To nie ja, to Albee.